Ruin approaches.
Siemanko, Modrzew z tej strony. Mam dla was info z kolejnego blogposta twórców gry Last Epoch E H G. Info tyczy się jakości rozgrywki w nadchodzącym patchu jeden kropka jeden oraz cyklu Harbingers of Ruins, który to nadchodzi już dziewiątego lipca o godzinie osiemnastej. Z tego miejsca zapraszam Cię, drogi widzu, na start tego cyklu, na mój stream na Twitch. Pojawiło się sporo informacji do omówienia, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Twórcy są świadomi, że błogosławieństwa są kluczowe w większości buildów, ich farma bywa frustrująca, o czym sam się przekonałem na jednej postaci, kiedy to odkryłem wszystkie możliwe błogosławieństwa na danej linii czasu, a brakowało mi jedynie tego, który potrzebowałem. Od dziewiątego lipca będzie dostępny N P C w lokalizacji przed monolitami, gdzie za drobną opłatą w złocie będziemy mogli zmienić te błogosławieństwa. Same błogosławieństwa będą działać w ten sposób, że będą się zapisywać po ich odkryciu, po ubiciu bossa. I tu mega informacja, bo nie tylko te błogosławieństwa, które wybierzesz, a wszystkie dostępne w danym momencie będą się zapisywać. Co się tyczy wartości na tych błogosławieństwach, będzie to najwyższa wartość, jaką do tej pory udało Ci się odkryć. Dodatkowo błogosławieństwa, które odkryjemy na głównej postaci, będą dostępne na alt postaciach, będą one miały jednak najniższe dostępne rolki. Kolejnym tematem jest dodanie rankingu levelowego, co jest klasyką w przypadku gier hack and slash. Jeżeli mam być szczery, system rankingowy w przypadku arenek się nie sprawdzał. Ranking levelowy na pewno przyciągnie zainteresowanie graczy i sam chętnie powalczę w takim rankingu na softcore. W przypadku rankingu arenkowego dodane zostanie info, kiedy dany wynik został wykręcony. Ważna zmiana tyczy się linii czasu. Od dziewiątego lipca będziemy mogli wybrać, które echo nas interesuje, a gra będzie je nam automatycznie zaznaczać. Będziemy mogli też dane echa wyszukiwać, co bardzo usprawni progres danej linii, ekspienie czy target farmy danych przedmiotów. Zmiany w filtrze przedmiotów, coś czego nikt się nie spodziewał, a każdy potrzebował. Będziemy mieli możliwość filtrowania przedmiotów na podstawie różnych tierów, konkretnych afiksów. Do tej pory mogliśmy tylko wybrać jakie afiksy i jaki tier w jednej formule. Od dziewiątego lipca będziemy mogli wybrać formułę z afiksami kilkukrotnie i wybrać różne afiksy i różne tiery. Przykład, będziemy mogli wybrać, by filtr pokazywał nam przedmiot z szybkością poruszania się tieru szóstego i dodatkowo życiem, deksem i jakimś resem tieru piątego. Wisienka na torcie, uwaga, zostanie dodana opcja filtrowania legendarnego potencjału i Weaver's Will. Spore zmiany we frakcjach Gildii Kupieckiej Kręgu Fortuny. Od nowego cyklu każda frakcja będzie miała dwanaście poziomów, nie tak jak do tej pory dziesięć. Każdy poziom będzie dawał plus pięć procent więcej punktów przychylności, jakie będziemy zdobywać, co maksymalnie da nam sześćdziesiąt procent.
Nie zapominajmy jednak, że ilość punktów skaluje się z ilością zdobywanego doświadczenia. Zapewne większość z Was kojarzy farmę tych punktów na wysokiej korupcji. Od nowego cyklu już tak nie będzie. Cytując, na normalnych poziomach korupcji będziecie zdobywali więcej punktów przychylności, na wysokich poziomach frakcji, a na ekstremalnie wysokich poziomach korupcji będzie zdobywać się tych punktów mniej niż w przeszłości. Koniec cytatu. Świadczy to o tym, że farma wysokiej korupcji traci z nowym patchem na znaczeniu, co ma w jakiś sposób rekompensować słabszym buildom. Mam co do tego mieszane uczucia, bo przy nieograniczonym poziomie trudności nie powinno tak być, a jakie jest wasze zdanie, dajcie znać w komentarzach. Co się tyczy poziomu frakcji, wiele się nie zmieniły. W przypadku Gildii Kupieckiej nie ma nic nowego, zmieniły się jedynie układ niektórych modów i zostały one podzielone na mniejsze mody. W Kręgu Fortuny widzimy dwa nowe mody. Ranga siódma gwarantuje nam podwójny drop przedmiotów z modem eksperymentalnym, ranga dziesiąta o sto pięćdziesiąt procent większy drop boss itemów, a ranga dwunasta to stara dziesiątka z pewną zmianą, nie będzie już kopiować przedmiotów z przepowiedni, a będzie zwiększać drop dwukrotnie, co może się okazać w sumie lepszą opcją. Dalsze zmiany w przypadku korupcji. Do tej pory za ubicie bossa na linii czasu otrzymywaliśmy spojrzenie Orobysa, które dawały bonusową korupcję za jego pokonanie. Trzy takie spojrzenia dawały około trzydzieści siedem punktów korupcji, a większa ilość tych spojrzeń nie gwarantowała dodatkowej korupcji lub jej znikomą ilość w postaci pojedynczych punktów. Od nowego patcha będzie stała wartość bonusowej korupcji w liczbie dwunastu punktów za spojrzenie Orobysa, a pokonanie Orobysa będzie zużywało maksymalnie cztery takie spojrzenia, dając łącznie czterdzieści osiem punktów dodatkowej korupcji. Spojrzenia, które zostaną, przejdą na nową utworzoną linię czasu. W przypadku porażki w walce z Orobysem traciliśmy wszystkie spojrzenia, a teraz będziemy tracić jedynie jedno spojrzenie. W poście znajduje się też trochę informacji dotyczących zmian w niektórych masterkach, co pozwolę sobie omówić przy okazji patchnotów. Jeżeli macie ochotę, w opisie tego filmu zamieszczam link do tego posta i tam znajdziecie te informacje. Sporo rzeczy się powtarza z zapowiedzi, które już dla Was omawiałem przy okazji Q and A dewelopera E A G Mike'a, a sami twórcy podkreślają, że cały przekrój zmian będzie dopiero dostępny w patchnotach. Na sam koniec nerf osłony, czyli Warda. Spodziewany nerf. Buildy oparte na osłonie były i zapewne dalej będą bardzo mocne. Zmiany osłony polegają na zmianie formuł, które macie w tym momencie na ekranie. Ale błagam. Z matmy zawsze byłem słaby, nie każcie mi tego tłumaczyć. Koniec końców zmiana ma polegać na tym, że łatwiej będzie uzyskać niższe wartości osłony, przykładowo cztery tysiące. Próg wyczerpania się osłony będzie wyższy, jednakże powyżej pewnej wartości, w poście zasugerowano dziesięć tysięcy, tempo jej zmniejszania będzie dużo szybsze niż do tej pory. Innymi słowy, hybrydowe buildy polegające na życiu i osłonie będą w lepszy sposób mogły zwiększać zasób osłony. Te buildy polegające na systemie low life i wysokiej ilości samej osłony będą uzyskiwać analogicznie tej osłony mniej.
To by było na tyle, moi drodzy. Jak wspomniałem, zmiany klasowe omówię w nadchodzącym materiale przy okazji patchnotów, jak tylko się ukażą. Z tego miejsca zapraszam na streamy, które odbywają się regularnie. Zapraszam również na stream ze startu cyklu jeden kropka jeden Harbingers of Ruin dziewiątego lipca o godzinie osiemnastej. Na moim kanale będą dostępne Twitch dropy, a streamować będę do upadłego przez kilka dni. Zapraszam do innych materiałów. Jeżeli materiał Ci się podobał i chcesz być na bieżąco z materiałami dotyczącymi Last Epoch, rozważ subskrypcję tego kanału. Będzie mi bardzo miło, a Ty będziesz na bieżąco. Dodatkowo szykuję dla Was jakieś startery i buildy na nowy cykl. Póki co się z Wami żegnam. Na razie, cześć, trzymajcie się.